Dzisiaj w szkole dzień pirata u Enai. <laughs> Zapraszam Was serdecznie na odcinek.
Dzieci są w szkole, witam Was w piątek. Mam opóźnienie, bo zapomniałam, że jest dzień bez mundurka też dla Arviego, nie tylko dla Enai, bo Enaya jest piratką dzisiaj, bo ma imprezę piracką w szkole. I się skupiliśmy na tym, i Arvy poszedł w mundurku. Musiałam mu zanieść ciuchy, więc już jestem z powrotem. Dobra, jem lodzika, przebieram się i idę tam porobić dwie godzinki. Potem prysznic, ogarnę coś tutaj. Taki plan, zobaczymy. Pranie wstawione, przebrana, idę na robotę. Sprawa dzisiaj ma być bardzo upalny dzień, więc no, <laughs> żebym się nie zgrzała za bardzo. Ale idę na dwie godzinki tam coś porobić. Zawsze coś do przodu, więc yy, fajnie by było, żeby, żeby to <laughs> powoli tam, wiecie, ubywało tego gruzu. Czyli gruzu już tak nie ma, ale nadal jest dużo rzeczy do posprzątania. No, a w tym departamencie mogę pomóc, więc... No, dzisiaj zostałam dodana do grupy na Facebooku od Enai klasy. No tam dużo mam już było, ale dużo nie ma jeszcze, więc nie jestem ostatnia. <laughs> Ale fajnie, że ta grupa powstała, yy, bo ja myślałam i o Arvym też tak myślałam, ale nigdy jakoś się za to nie zabrałam. Za mało miałam, że tak powiem, numerów, dat, yy, wiecie, kontaktów z innymi mami. Teraz w końcu trochę mam tych kontaktów, więc mam nadzieję, że, że ten, że zostanę po... U Arviego też założymy taką grupę, bo kurczę, wysłałam go jednego dzisiaj w tym mundurku do szkoły, musiałam zawieźć mu rzeczy na przebranie. Siara trochę, no ale przynajmniej mogłam zanieść. O, czy on powiedział, a nie trzeba, a potem zobaczył, o, a to jest mojej klasy i nie ma mu mundurku, no i ja cię przeniosę, przeniosę się. Musiałam się czternaście razy upewniać, bo on, bo on mówił, że nie, że nie, że nie. A ja mówię, wiem, że mu będzie po prostu przykro, więc to jest tylko, wiecie, dodatkowe pięć minut roboty dla mnie, a po co ma się czuć wykluczony. Dobra, idę na roboty, kurczę. A wam już czuję to słońce. To jest pierwszy dzień w sumie, od kiedy jest od rana tak gorąco. Ostatnio było ciepło, ale już tak po południu. Dzisiaj też zabieramy koleżankę Enai, że tak powiem, z nami. Na wyjście idziemy do Maka i do parku. Mam nadzieję, że w tym parku się nie upieczymy. A co ja chciałam powiedzieć? Aha, że wczoraj samochód z tego powodu właśnie czyściliśmy, bo mój samochód to normalnie, wiecie, tragedia. Więc e, to jest gorzej niż stereotypowy ty-, samochód matki, słuchajcie. <laughs> Tam jest wszystko. Dobra, zacznę chyba od, tak myślę, od wyniesienia tego. Bo oni tak zdejmowali to rusztowanie, to jakoś to poda, poda Ponadeptywali i, i po prostu wszystko wyleciało z tego worka, więc nie wystarczy mi tylko worek przenieść, nawet to wypchać tego worka z powrotem. No, szkoda, że ten samochód stoi tam, a nie tu. Zobaczę, czy może jest tu miejsce, żeby go przestawić, ale chyba nie ma. To jest taki samochód, tutaj stoi. Wiecie, bo to przy przejściu by było fajnie, no ale cóż. Będę wynosić może też deski. Chciałam iść do góry tam posprzątać, żeby mogli robić te ściany, ale tam chyba większość porobiliśmy. A nie, bo ten drugi sufit jeszcze zwali. To idę tam porobić tamto. No, a tak to widzicie. Takie tutaj mamy ruderki. Nie wiem, ile wam pokażę, nie wiem, ile mam pamięci, nie wiem ile... Baterii mam dużo. Tym razem baterii mam dużo. Ale nie wiem jak z pamięcią, więc do roboty, bo nie ma czasu. Dobra, szybkie obejście góry. Jak to tu wygląda dzisiaj? Tu proszę bardzo. Powiem wam, że od kiedy ten atyk jest otwarty, jak to Enaya nazywa, w sensie strych, to szkoda, że tam nie możemy nic zrobić, ale za nisko jest. Mieliśmy pomysł, ja mówię do mojego, a może tak obniżymy trochę sufit i tam będzie wtedy wystarczająco. A on mówi, że też miał taki pomysł. Powiedział kuzynowi, mówi, że tak nie można zrobić, bo cały dach jest na tym, nie? Więc jak chcesz obniżyć, to musiałbyś ściągnąć dach i, i wiesz, dopiero go obniżyć. Bo jak zdejmiesz te deski, obniżysz je, no to cały dach pójdzie w dół. <laughs> No, taki burdelik tu jeszcze. Ale już w porównaniu do tego, co było, to jest mniej. Bo wiecie, my posprzątaliśmy, a potem mój mąż zwalił tą końcówkę, nie? Więc dlatego jest... Trzeba posprzątać te dwa pokoje, żeby można było przenieść wszystko z tego pokoju. I tutaj trzeba jeszcze zrobić sufit, nie? No, więc do roboty. Kurczę, nie wiem, gdzie moje rękawiczki. Znalazłam jedną. Muszę znaleźć drugą. No bo jak tu pracować? No, burdelik jest wszędzie. Ale trzeba się zająć robotą, więc do pracy, rodacy. Więc najpierw to ja zbieram te patyle do kartona McDonaldowego. To jest właśnie to mi się przydaje. No i łatwo. Też potem w samochodzie zajmuje dużo miejsca, a gówno widać oczywiście z tego ujęcia, więc zaraz coś zmienimy. Światło się odbija, więc...
Worek od razu przyniosę, żeby wkładać to do worka już. Była przerwa na wodę. Kurde, znowu jestem brudna. Bo wiecie, mimo że w rękawiczkach, to ręce i tak są brudne. Ale powiem wam, że kończę ten pierwszy pokój. Kurde, kiepska ta kamera. Nagram tylnią. Tu jeszcze został mi ten worek na pełnię i powinien być koniec. Jeszcze potem znajdę tą miotłę i resztę zgarnę do dziury. Taki plan, bo oni tutaj muszę tą ścianę robić tym razem, ale nie wiem, czy wam wspomniałam, że kuzyn dzisiaj jednak nie przyjeżdża. Dlatego jeszcze mamy tydzień na uprzątnięcie. Mąż zarabia kasę, więc ja muszę dać siebie jak najwięcej, bo kurczę, kasa się kruszy, kruszy. Zrobiłam korytarzyk. A muszę teraz iść, ale nie widać różnicy, widać, bo jedna torba gruzu się zbierała, tak powiem wam, na tym przeciągu. Mąż dzwoni i mówi: ej, popatrz na Booking, może pójdziemy do Blackpool na weekend. Wiesz, ja tam sobie na Uberze pojeżdżę, a niedzielę całą spędzimy... Kurde, no nie mogę się patrzeć, mam głowę w twarz. <laughs> Chciałam się znowu dotknąć czegoś. No. E... Tylko pytanie, ile to jest tanio i czy coś znajdziemy tanio. Muszę to skończyć i iść. Jeszcze trochę mi zostało, więc do roboty. Czas się skończył. Trochę posprzątałam. Raz, dwa, trzy, cztery worki posprzątałam tutaj. Ale ten kąt jeszcze w ogóle nie ruszony. No, jestem w połowie. Ale już nie mogę. Jest gorąco. Worek mi się u góry skończył, musiałam iść do, na dół i do góry znowu. <coughs> Przepraszam. No, odkurzył mi się trochę tutaj psika też. O, ten ładnie wygląda. Kamera przednia mnie dobija. I idę stąd, muszę się wykąpać, bo leci ze mnie jak naprawdę, a pranie się wyprało. Więc idę się wykąpać, powiesić pranie i pomyśleć, jak się zebrać z dziewczynkami dzisiaj. Znaczy z dziewczynkami i z Arvym, bo chodziło mi po prostu, że Enaya koleżanka będzie. Ach, kurwa. No dobra. Pogadamy, jak umyję twarz. Muszę ją umyć. Chociaż powiem wam, że kurde, myję ją tu, ale dopóki, że tak powiem, cała nie wykąpię, to mi to wraca co chwila. Bo ja muszę, nos mnie swędzi cały czas i się drapie i widzicie. I tak wychodzi, no. O, tu przyjemnie. Tam u góry gorowa. Uuu, jaki wiaterek fajny.
O! Dobra, przygotowujemy się do zamknięcia uchoku. Dobra, nie ma co nagrywać, bo jest kiepska jakość. No kurde, serio? Cała mokra jestem, a mam jeszcze te wąsy, no muszę jeszcze raz umyć. Się chyba tylko bardziej to rozmazałam niż żadnego lusterka. Muszę chyba sobie mydłem tak bezpośrednio. Patrzcie to. Kiedy sobie zjadam to mydło. Mm. No jest trochę lepiej, ale też się zalałam całą wodą. No, twarz czysta. Prysz mi wyszedł. Idę, idę do domu. I szukać noclegu, no może gdzieś pojedziemy w ten weekend. Kąpana, najedzona i szczerze, to przydałaby mi się drzemeczka, <laughs> a nie Saigon. Wiecie, oglądałam te hotele, no i są dwie opcje, powiedzmy, za sześćdziesiąt funtów za noc. Mm, jest to łóżko podwójne i łóżko piętrowe w jednej sypialni. I do tego jest mała łazienka z prysznicem i, i toaletą. Mm, a potem są ceny już osiemdziesiąt pięć. I to są dosyć blisko hotelu, hotel do plaży, ale powiem Wam, no nie wiem. No podobno, oczywiście ja uwielbiam wycieczki, ale nie wiem, czy to jest dobry czas na to. Ale widzę, że napisałam to mojemu mężowi, a teraz on napisał, sprawdź coś tam na Castle. Buraczki, zagniosłam ciasto na roti, zrobiłam trzy roti, żeby mąż wrócił przed nami. Ym, pranie kolejne wstawiłam ręcznikami, to powieszę, jak przyjdziemy. I idziemy. Mam nadzieję, że dziewczynki nie będą świrować <laughs> i uda mi się je upilnować, bo jeśli wszystko będzie ok, to będziemy częściej robić takie wyjścia. Zawsze chciałam, żeby były takie, wiecie, yy, otwarty dom, żeby ludzie do nas przychodzili i tak dalej. Yy, chciałam też być bardziej pieczącą, gotującą mamą, więc jeszcze wszystko przede mną. To nie znaczy, że nie mogę jeszcze być. Jeszcze mogę. <laughs> Jak na razie, no, mi piekę trochę z dziećmi, jak mam dobrą fazę taką motywacyjną, ale na przykład teraz dzieciaki chciały, ale od dwóch tygodni powiem wam, że zbywam ich trochę. Bo powiem wam, że nie czuję się na siłach, żeby mieć cierpliwość do nich, o to chodzi. Po co mam coś zaczynać, żeby potem, wiecie. Ale to zaraz właśnie jakiś basenik czy coś, odwracam ich uwagę, żeby byli zadowoleni, a nie rozczarowanie. Dobra, zostawiam ten syf, co tutaj jest. Dlatego właśnie wychodzimy, a nie zaprosiłam do nas, <laughs> bo musiałabym to ogarniać, ale tak muszę to ogarniać, bo jutro mamy gości. Owocki, bułeczki i napoje, bo pojedziemy najpierw do parku, a potem do Maka. Mam zrobić odwrotnie, że najpierw mak, a potem park, żeby byli na jedzenie, ale jedziemy do większego parku. Tam po prostu będzie problem z parkingiem, jak już wszystkie dzieci się po szkole zwalą, wiecie to. Więc chcę być jak najszybciej. Spojrzenie na mój czysty samochód, zanim dzieciaki tu wsiądą i go <laughs> powrócą. Bo wzięłam im owoce, przecież wzięłam wodę, więc wszystko się może tutaj zdać. A wygląda pięknie, mój mąż wyszorował na błysk. Dobra, idziemy odebrać trójkę.
Yeah, it's hot and that's why there's nobody here.
It was there, and then it was, and now it's there.
Uh, there is the entry.
No, just what? I.
Sit down and I will swing you. Just all of you this way? You sitting this way?
But how do we walk?
Uh, yeah, yeah, exactly. You're supposed to.
There.
Huh?
There.
Huh? Oh, Enaya, stop, stop moving. Yeah. Oh.
Uh,
Perfect. What?
I just say that.
Yeah.
So.
Nie wiewiórki. Lodziki. Zjedzone. Dzieci zadowolone, miejmy nadzieję. Opinia będzie dobra. Ja była bardzo zadowolona, ale powiem wam, że wybraliśmy sobie kiepski dzień. Było tak gorąco, normalnie to nie był czas na park. No niestety. Yy, ale i tak długo tam w sumie byliśmy, poszliśmy sobie potem do lasu. Yy, robiliśmy sobie bransoletki, czy ja robiłam im bransoletki z wianki. <laughs> Takie tak mini wianki na rękę. No, potem się bawiliśmy w chowanego też w lesie. No, aż <laughs> koleżanka nie weszła w pokrzywy. No i potem troszeczkę się humor spadł, ale poszliśmy właśnie na lody, yy, potem właśnie do Maka i w sumie byliśmy dłużej niż planowaliśmy, ale yy, dziewczynki były zadowolone, więc yy, bardzo się cieszę. No, a tak to dzień jak codziennie. <laughs> Zapraszam Was na kolejne filmiki, i te chronologiczne, i te niechronologiczne, bo tak dla urozmaicenia te aktualne też mi się fajnie montuje, bo oczywiście yy, no, łatwiej jest dograć coś i, i powiedzieć coś więcej i tak dalej, ale właśnie yy, dużo vlogów na nas jeszcze czeka z tych poprzednich i ja rozumiem, że one nie wszystkie są jakieś mega interesujące, ale w tamtym momencie chciałam się tym podzielić, więc wiecie, znacie mnie, nic nie ucinam, nic nie, wy-, nie wyrzucam, więc yy, nadal będą. Na razie, pa! Oczywiście teraz nie jest jedenastego lipca, tylko <laughs> październik i ta różnica czasu jest troszeczkę, wiecie, przytłaczająca, ale cieszę się, że tutaj jesteście i że nadrabiacie i że nie przeszkadza Wam aż takie wielkie opóźnienie i mam nadzieję, że zostaniecie do końca. Pa!